O kurde, ale animacja! Gdzie my jesteśmy? W jakimś więzieniu. Okej. Okej, witam wszystkich widzowie w kolejnym odcinku na kanale i dzisiaj gramy w horror. Pisaliście mi, żebym zagrał w horror w Robloxie, więc dzisiaj to jest taki A K horror trochę. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję oraz oglądajcie film do końca, bo mega mi to wspieracie, pomagacie mi, a jak wiecie, to jest nowy kanał, więc przydałoby się, aby się jakoś rozwinął. Dlatego jesteśmy właśnie w takim horrorze. Piszcie też, w co mam jeszcze zagrać. Na Robloxie będziemy grać w gry, które będziecie polecać, a my lecimy od razu i tak. Tutaj już są klucze na początku, bo ja to zauważyłem, więc sobie od razu otwieramy drzwi. Jesteśmy. Dobra, ej, co to jest? Zobaczmy. O kurde! Co jest? Ej, tu jest jakiś ziomek. Właśnie ten, co nas zamknął. Ej, dobra, musimy kucać. Dobra, będę kucał. Co to jest? Musimy jakieś nożyczki mieć do tego. Czekajcie, musimy się chyba cofnąć. Ej, dobra, znalazłem. One są tutaj, takie nożyczki i musimy je wziąć, nie przychodząc do niego. Powoli. Dobra. Jezu, co on tutaj gada? Nie wiem, on coś tam robi do jedzenia. Mamy nożyczki i musimy to teraz otworzyć. Dobra, udało nam się. Okej, mniej więcej to ogarniam i lecimy dalej. Mam jakieś drzwi, które są zamknięte. Kurde. Tutaj są jakieś rzutki, tylko nie wiem totalnie, czy to nam będzie jakkolwiek potrzebne. Jakaś piłka, okej. Tylko to też nam nie jest potrzebne. Jakiś ślepy zaułek, to chyba nie tutaj. Kolejne drzwi, dobra, uwaga. Aha, to też nie działa. A, musimy iść chyba tutaj. O, mam jakieś przejście, do którego też się nie da pójść. Mogę to jakoś... Nie, nie możemy tego otworzyć. Dobra, idziemy dalej, czyli musimy iść chyba w tamtą stronę. Mamy jakieś kraty. Czekajcie, my musimy chyba... Da się tu shifta? Da się tu shifta, dobra. Lecimy! O, chyba udało się. Dobra, i co to jest? Motek. Aha, nie działa, nie da się go wziąć. Tu jest jakaś deska. Pod G możemy dropnąć. Dobra, więc w takim razie musimy wziąć tą deskę i tutaj ją postawić chyba, dokładnie. Idziemy, o nie, i teraz będziemy musieli ją wziąć jeszcze raz. Gorzej jak nam spadnie, bo jak mi spadnie deska, to już jest koniec. Dobra, udało się. I ostatni raz. I musimy ją chyba na tą deskę. Dobra, jest w miarę stabilnie. Są jakieś schody. Co? Co się stało właśnie? Dobra, to było dosyć dziwne, aż się przestraszyłem. Jesteśmy tutaj i teraz tak, tu trzeba jakiś y, ogień i to chyba trzeba... O, właśnie to. Bo ja widzowie już widziałem na YouTubie, więc ja mniej więcej ogarniam tą grę, bo tu łatwo jest zginąć. Więc okej, udało nam się to zniszczyć, tą pajęczynę. I mamy tu jakieś takie przejście. Nie wiem, co tutaj jest, tu jest jakaś deska. A, myślałem, że można to podnieść. Okej. What? Co to jest? O nie, tu jest pająk. Mikser? Dobra, ej, nie wiem. Co? Ej, zdobyliśmy jakiś item. Coś, jakiś guzik tu jest, okej. Ej, otworzyło nam się jakieś przejście. O nie. O nie, tu jest ten ziomek.
To jest ten gruby ziomek, który chce nas dopaść. E, dobra, z tego co widzę, będą jakieś, wyświetlały się numery. To jest napisane, że y, kolorowe jakieś numery będą się wyświetlały na ekranie i musimy po prostu kod z tego jakiś ułożyć. Dobra, lecimy, lecimy! Go, go, go! E, dobra, pięć. Czerwone pięć, dobra. I co dalej? Jeden. I jeszcze jakiś y, niebieski potrzebujemy. Gdzie? Sześć, dobra. Czy to jest wszystko? To było dosyć łatwe. Eee, dobra. Okej, udało się. Ty, on zniknął w ogóle. Jesteśmy w ogóle w jakimś dziwnym miejscu. Tam jest jakieś światło, więc możliwe, że tam jest wyjście na samą górę, a my musimy wyjść na samą górę. Dobra, i jest jakaś lina. Dobra, lecimy. Okej. Gdzieś się wspięliśmy i my jesteśmy na dworze. Okej, a właśnie naszym celem jest wyjście na dwór. W ogóle śnieg pada, to jest zima jakaś. Okej, co on tutaj robi teraz, ta nasza postać? Zamykamy przejście. Aha, żeby on tutaj nie wszedł za nami. W sumie całkiem mądre. I dobra, jesteśmy. Mm, tutaj nic nie ma. Czekajcie, zobaczmy. O! Znowu coś wziąłem. Jakaś ta trawa, jakaś, yy, jak to się nazywa? Nawóz. Co jest? To jest jakiś manekin, to nie jest on. Mi się, ja, ja przez sekundę myślałem, że to jest on, a to jakiś manekin. O kurde, co ja zrobiłem? O kurde, ej, ja niechcący to kliknąłem, bo ja myślałem, że... Co teraz? Ej, tam coś jest. Aha, nie możemy tam wejść. Dobra, czy my musimy wyjść na zewnątrz po prostu? Ej, co jest? No nie! Ej, właśnie, my będziemy musieli chyba uciekać. Aha, albo jednak nie. On nas spryskał czymś. Dobra, ej, to było coś dziwne. What? Ty! Ej, my jesteśmy w niebie? Ej, spadam! Jak, jak, czekajcie. Aha, bo tu z shiftem można. Ej, yo, my jesteśmy w niebie dosłownie. My zginęliśmy? Okej, w ogóle jakaś animacja jest. Ej, my chyba zginęliśmy, tak mi się coś wydaje, bo jakoś nie jest zbyt ciekawie. Dobra. Okej. Ej, tam jest jakiś wielki kucharz. Ja się boję, że, czekajcie, że zginę. Ej, tu jest wiatrak. Dobra. Ej, szczerze, gdyby ten wiatrak nie był teraz, nie ruszył się przez chwilę, to... To bym dosłownie zginął. Jak są chyba inne kolory, to tutaj trzeba omijać to, bo to takie zardzewiałe jakby. Dobra, lecimy. I co teraz? Ej, mogę tam wskoczyć na tą chmurę? Co jest? Ej! Dobra, ej, boję się, że jak wyjdę na chmurę, to zginę. Coś... Ej, aha, dobra, tepnęło nas. Nie chciałem ryzykować, bo jakbyśmy weszli na tą chmurę, to może bym zginął. I teraz jesteśmy w jakimś... Sześć, my jesteśmy zamknięci w jakimś pokoju. Musimy znaleźć klucz, coś w tym stylu, tak mi się wydaje. Ej, ogólnie znalazłem tu kabel jakiś, chwilę pogłówkowałem i to jest jakiś kabel. I coś mu... Jezu! Jaki creepy głos! Ej, wy wyłączyliśmy mu telewizję, okej, bo ten kabel do telewizji mu prowadzi. I on, patrząc na mnie, gdzieś idzie. Ej, nieźle. Co jest? Klucz! Ej, mamy klucz!
Ha, ja otworzyłem to? A, otworzyłem, dobra. Yy, jest dark, aha, możemy włączyć światło, jest napisane. W sumie dosyć mądre. I co teraz musimy zrobić? Czekajcie, sobie weźmy to, odłóżmy ten klucz. Czy my musimy coś znaleźć tutaj? Okej. Ej, znowu zdobyłem jakiś medalion. Co to jest, widzowie? Jakaś złota... Nie wiem, o co chodzi z tym. Bieżnia tu nawet jest! Ej, zobaczcie! Można nawet przyspieszać. O kurde, ty, ja już nie nadążam. O nie! I za, za szybko, za szybko, dobra. Idziemy, my musimy chyba wyjść stąd. O kurde. Ej, no nie, nie lubię takich fragmentów, bo oni tu przeważnie kampią. Zamknięte, jak zwykle. A tam jest drzwi na zewnątrz. Nie lubię takich fragmentów, gdzie trzeba chodzić po domu jego, bo on gdzieś tutaj jest w tym domu. I mam jakiś śmietnik. Nóż! No nie da się wziąć, myślałem, że na jakąś obronę. Aha, zjedliśmy jabłko. Że na jakąś obronę nam się przyda. Co tu? To jest jakiś szczur zdechły. Ej, dobra, to jest dosyć dziwne. A, tu nic nie ma, okej. Jakby... Chyba nic tutaj nie możemy zrobić. Tam jest jakiś fortepian. Poczekajcie, czy możemy coś tutaj zrobić? <gasps> Wiedziałem. Ej! Ale fajne. O nie, pająk! O nie, ja wiem, że on jest zły w tym, w tej grze, bo widziałem na YouTubie, że zabijał ludzi, więc wolę odsunąć się. Co jest? On nas chyba będzie gonił. Nie, znowu mamy jak trzy na czas. Co mamy zrobić? Yy, gniazdka jakieś, gniazdka, gniazdka. Czekajcie. A, to trzeba kolorowo. Tak coś myślałem, bo były kolory i myślałem, że coś z kolorami. Yy, czerwony, niebieski. Gdzie jest niebieski? Yy, ej, nie ma niebieskiego! Halo! Ej, mało czasu! Niebieskiego nie ma! Jest! Uciekam, uciekam, uciekam! Go, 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 go! Aha! Nie zdążyłem! Nie! O, ała! On mi, on mi rękę ugryzł! W sensie, rękę mi odciął. Ej, nie wiem, czy widzieliście to? On dosłownie trzymał rękę moją w ręce, czy moją rękę trzymał w swojej ręce. Nie, to było dziwne mega. Dobra, lecimy jeszcze raz i tym razem ogarnę to, bo to od razu ogarniam. Ja nie wiedziałem wtedy, że to trzeba y, te gniazdka podłączać, bo na początek to wiecie, ja chciałem w ogóle ogarnąć, co tutaj trzeba zrobić. I aha, to jest w ogóle w tych samych miejscach. Myślałem, że się te miejsca jakoś pozmieniają. A to jest w tym samym miejscu. Ej, dobra, teraz w połowę czasu mi się udało. I wchodzimy do jakiegoś pociągu. Dobra, jesteśmy. I udało nam się... W ogóle czemu pociąg jest w jego domu? Co? On nas goni! On nas goni! Jeśli mister Mix będzie atakował nas, użyj prawego przycisku, żeby porazić go prądem. Coś w tym stylu. Dobra, lecimy. Lecimy, lecimy. Gdzie on będzie nas... O! Ej, co jest?
O kurde! Jezu! Jezu! Jak się przestraszyłem, przepraszam, widzowie, że tak krzyczę. Ej, to było creepy. Jak on, on mi się tak przed twarzą pojawił. To było mega straszne. To są chyba trzy guziki, czekajcie, czy... Ej, może tam, na tam wejść? Nie, dobra. Nie. Wyjdź stąd. Wyjdź stąd, zostaw mnie w spokoju. Musimy, widzę, pilnować chyba tych trzech guzików. Chyba nie, chyba nie trzeba więcej. Jest, dobra, jakaś cutscenka. Okej, nasz ten. Nasz pociąg się wykoleił. O kurde. Ej, nie wiem, czy w ogóle dźwięki nie są za głośne w tej grze. Dobra. Nasz pociąg się wykoleił i dosłownie wyleciał w jakąś dziurę, czy coś w tym stylu, nie wiem. Dobra, jesteśmy, lecimy dalej. I mamy lawę. Jakiś parkour, dobra. E, tutaj trzeba iść chyba tędy. Tak mi się przynajmniej wydaje. I skaczemy. Dobra, jest! Jesteśmy w jakimś miejscu dziwnym. Nie wiem, o, musimy chyba dojść tam do końca, więc... To jest labirynt? Okej, to, to jest jakiś labirynt. Dobra, chodźmy tędy. Zobaczymy, czy coś się stanie. A! Jezu! Masakra. Pierdziele. Sorry, przestraszyłem się. Dobra, idziemy dalej mm, i zobaczymy, może tym razem nie zginę. Nie, dobra, chodźmy teraz tędy może. Jest, udało się! Mamy, jesteśmy przed jakimiś drzwiami i mamy łopatę. Ho, o, dobra. Możemy kopać. To jest całkiem logiczne, więc wydaje mi się, że tutaj nie muszę myśleć. Dobra, jesteśmy. Jesteśmy w jakimś dziwnym przejściu. Ja sobie odłożę tą łopatę, bo nie chcę jej trzymać w ręce. Mamy jakiś kilof, tu chyba nic nie ma, dobra, idziemy dalej. Okej, coś się dzieje, znowu jakaś cutscenka. On, on tu idzie. Ej, on wali chyba w te drzwi, tak mi się wydaje, bo one się tak wybrzuszyły strasznie. Dobra, yy, musimy coś zrobić. Czekajcie, co tutaj trzeba zrobić? Karta, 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 do drzwi karta, dobra, nie, nie działa. Jak, jak to się wyrzuca itemki? Dobra, musimy wyrzucić, bo mamy full ekwipunek, bo tylko... Ej, bo ja nie zdążę. Zielona karta? Nie działa. Nie działa, nie działa, nie działa, go, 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 wyrzucamy tą kartę, lecimy dalej. Nie, nie działa, nie działa. Mamy kolejną, biała, biała karta, proszę. Nie, wyrzuciłem ją niechcący. Zła karta, zła karta, zła karta. O nie, bo ja wyrzucam te karty i ja przez to nie wiem. O nie, proszę. Dobra, mamy kolejną kartę, błagam, że to jest ta, połowa czasu już minęła. Nie, nie, no, bez żartów. Kolejna karta, uwaga. Jest! Udało się, ale się przestraszyłem, wam powiem, myślałem, że nie damy rady. Mamy jakiś pokój labo laboratorium, czy coś w tym stylu. Nie da się tego otworzyć. Tu są jakieś drzwi, też potrzebujemy jakiejś karty, czy coś w tym stylu. Właśnie, wyrzućmy tą kartę, bo ona nam będzie przeszkadzać. Mm, mamy tutaj coś dziwnego. I czekajcie, bo to jest jakaś czaszka i gwiazdka. Chyba mu musimy... Czekajcie, tutaj. Ta... Ej, czekajcie, która to z nich jest? Wait, nie, to jest na odwrót, to trzeba tak, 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 tak. Tak, tak, tak. I to jest ta chyba prawidłowa. Uwaga! Chwila prawdy.
Jest, udało się! Dobra, i mamy jakąś scenkę. Okej, wypiłem miksturę i stałem się chyba mały, czy coś w tym stylu. <laughs> Ej, dosłownie jesteśmy mali. O nie! Ej, jak ja mam teraz... Tu jest wejście, ej, tu jest jakaś linijka. Musimy chyba tam wejść do góry. O, tutaj jest jakieś przejście. Po pinesce. Ej, dosłownie mi się przejście zrobiło. My tam musimy wejść? Jak? Jak ja mam tam... Okej, bo to jest spinaczka. Lecimy. Co jest? Szczur! Czy mysz?
Despite the fact that you were attacked by a wild mouse, care of your health.
Co to jest? Okej, oni coś piszą, że doktor mysz mnie przygarnęła.
After a while, you wake up in a place that strongly resembles a modern hospital.
Aha, jest, będziemy w szpitalu chyba. Przenios- mysz nas przeniosła do szpitalu i je, jakby nas uratowała. Mysz doktor, coś w tym stylu. What the hell? Nie mogę mu nic zrobić, halo. Nie działa. Ej, poczekajcie, my jesteśmy w jakimś szpitalu i my musimy teraz coś zrobić, co to jest? Okej. Ej, mam jakąś pigułkę, znaczy pi...
Come here. I need help.
To on to powiedział?
Come here.
A to on to mówi, on...
I need help. I was just doing my job when wild rats approached me, beat me up, and stole the battery from the generator.
Ej. On coś tam tłumaczy, ale to ja nie jestem aż takim specem od Anglika, więc ja nie, nie rozumiem wszystkiego.
I've been in the hospital for another week. Work needs to be done. Could you...
Ej, on nam dał jakąś kartę i powiedział, że musimy mu pomóc, więc nie wiem, o co chodzi, tylko tyle zrozumiałem, że musimy mu pomóc. I teraz tak, tu jest jakieś przejście. Dobra, mamy jakąś jego kartę. Co to jest za... My jesteśmy w jakimś mieście? What the hell? Ej, co to za miasto? My jesteśmy w jakimś mieście, widzowie. Mysz? Ej, to jest jakaś mysz, tylko czemu ona jest jakaś biedna? Co to jest? Czemu to jest mysz alkoholik? Dobra, to jest...
What do you want?
Co?
Get lost.
Ha, mamy go zostawić, dobra, no...
There's a legend that in our city there is a stone that looks very much like cheese.
Zostawiam go. Okej. Nie, oni o czymś gadają. Ej, my nie możemy teraz...
No, the color of a regular.
Czekajcie. Dawaj szybko! Go, dobra, udało nam się. Jesteśmy! Tu są jakieś kolejne tego, a my w ogóle, widzowie, nie wiem, co my mamy zrobić teraz, dosłownie. Może tutaj mamy iść?
Everything is fine, sir. You can go.
Czekajcie, co tam jest? Uwaga. <gasps> Jest! Jakieś przejście! Tutaj jest jakaś winda, okej. Jak to się działa? Ej, nie działa ta winda. O kurde, co ja zrobiłem? Jakiś karton wziąłem. Mamy windę, która nie działa. Mm, tutaj mamy jakąś farbę. Okej, mamy pędzel. Mogę... Ej! Dobra. Pomalowałem. Pomalowałem deski. Co teraz mam z nimi zrobić? Ha, czekajcie. Mogę je jakoś wziąć? Nie da się. Tam jest jakieś przejście. Da się tam wejść? <gasps> Może? Jakoś się podsadzić tymi boksami. A jestem za nisko. Tu są... A tu jest więcej boksów. Dobra, myślałem, że jest za mało. Czekajcie, może coś w tym stylu? Dobra, zbudowałem sobie taką prowizoryczną, taką dosłownie dość dziwną wieżę. Ja tam nie wejdę, czekajcie. O, udało się.
Do you think you're the bravest one here?
Co to jest?
Get out of here!
Ej, ona ma maczugę!
Boss, been in here for six hours already.
Ta mysz.
I want some
Shut up, Stacy! We're not going anywhere until we sell this battery.
Co to jest? Ziomek chce jakiś ser. Musimy ogarnąć mu jakiś... A, co jest? Zginąłem, bo podszedłem pod mysz. O nie, co jest? On widelec naszykował i nóż! Okej, i on zabrał jeszcze kwiatka jakiegoś. Dobra, jesteśmy znowu w tym mieście i musimy ogarnąć ser jakiś, więc najprawdopodobniej to trzeba pogadać z tymi myszami, yy, czy coś w tym stylu, więc ja muszę to jakoś szybko ogarnąć.
I think it could be easily mistaken for cheese.
Co to jest?
Cool.
Kamień.
Now I want some cheese.
Mamy jakiś kamień.
Cheese? Have you heard of...
Okej, teraz nie możemy zginąć. Jest, dobra, udało nam się. Więc yy, widzowie, teraz mamy ten kamień i my musimy go chyba pokolorować na żółto, czy coś w tym stylu, bo tak się przynajmniej dowiedziałem, bo nie ogarniałem ogólnie, co tu trzeba zrobić.
Everything is fine, sir. You can go.
Tylko... Gdzie jest pędzel? Mamy pędzel, okej. Jak my mamy to teraz zrobić? Musimy go wyrzucić chyba i... Poczeka... Jest! Pokolorowaliśmy go i on wygląda jak ser. I chyba teraz będziemy musieli mm, wziąć te kartony, tak mi się przynajmniej wydaje, tylko musimy wyrzucić chociażby tą łopatę i musimy znowu się podsadzić. Dobra, zobaczcie, co zbudowałem. Może uda mi się teraz tutaj wejść, tak mi się przynajmniej wydaje. Mamy!
You think you're the bravest one here?
I teraz musimy to włożyć tutaj.
Get out of here!
Wuss, we've been standing here for two hours already.
Nie!
I want some cheese.
Ej, co ja zrobiłem?
Shut up, Stacy! We're not going anywhere until we sell this battery.
Ej, dobra. Dobra, ja niechcący chyba włożyłem ten ser. Mamy jakąś baterię tutaj była. Nie wiem, widzę, jak mi się to udało oga- ogarnąć, ale udało się chyba. Mamy baterię i ją trzeba włożyć tutaj w to miejsce. Z tego, co mi się wydaje. Dobra, mamy. Bierzemy naszą łopatę, może nam się przyda. I lecimy windą. Okej. Dobra, ej, wszystko działa mega dobrze. I czemu my... W... A dobrze, w sumie dobrze, bo do góry lecimy. Ej, nie wiem czemu, ale jest... Co to? Ej, dobra. Dobra, lecimy, lecimy. Co jest? Ej, od razu zginąłem, jakiś boss się pojawił.
Ever, neither the first nor the last victim of Mister Mix.
Zobaczcie, moja głowa. No niestety nie udało mi się go pokonać, widzowie. Jeżeli chcecie jakiś kolejny odcinek fajny z jakiegoś horroru, a może mamy jeszcze raz ten wygrać, to zostawiajcie lajki, piszcie komentarze. No, powiem wam tak, no nie udało mi się wygrać, ale było to całkiem dobrze, mi się wydaje. Do bossa doszliśmy, ja już uznaję ten challenge za wykonany.